Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Szymon Wróbel i cieszę się, że mogę przygotować kolejny materiał dla wszystkich sympatyków Instytutu Prymasa Józefa Glempa w Inowrocławiu. Jako autor projektu Jego Oczami, który opowiada o historii księdza profesora Tischnera, dzisiaj chciałbym się z Państwem podzielić kilkoma ważnymi elementami życia księdza profesora Tischnera. Kiedy zaczynaliśmy nasz projekt Jego Oczami w 2012 roku, chcieliśmy pokazać to, co zostało po księdzu profesorze 12 lat po jego śmierci. Ksiądz profesor Tischner to była wielka postać i ani w tamtym filmie, ani w tym materiale nie jesteśmy w stanie streścić nawet najważniejszych elementów jego życia, jego dokonań, historii, które na jego temat krążą, ale trzeba księdza profesora wspominać, choćby właśnie przez takie materiały, dlatego cieszę się, że te kilka słów podpartych fragmentami mojego filmu mogę tutaj zaprezentować. Ale zacznijmy od początku. Zacznijmy od Starego Sącza.
To jest ciekawa historia, jak to się wszystko zaczęło, ale następnie trzeba powiedzieć jedną rzecz, że tata miał niesamowity, fajny humor. Mama też pochodziła z rodziny takiej humorystycznej, że my jako synowie Józefa i Weroniki możemy twardo powiedzieć, że bez żadnych tak badania krwi, że ten humor został przekazany. Nasz ojciec Józef to prawdziwy ojciec, mama prawdziwa. Natomiast jak to było? No tam zaczęli, powiedzmy, jakoś sobie w tej Tylmanowej, wcześniej, tak jak mówię, Ochotnica Tylmanowa, strasznie się ten Józef podpuszczał do mamy. Mama, widząc, że ma 26 lat, że jej pociąg zaczyna uciekać, no dobry chłop, a w dodatku czemu dobry chłop? Bo był bogaty, a bogaty dlaczego? Dlatego, że miał rower. No nie bardzo się jej tylko podobał z jednego względu, że dużo palił. No ale później sobie pomyślała, że jakoś sobie da rady. Później zakochał się w mamie, podobno chciał się strzelać i mama z litości go wzięła. Ale prawda była inna, po prostu była tu miłość. Miłość, która później zafundowała czy pierwszym synem Józefem, który właściwie później urodził się w Starym Sączu, nie? Bo kiedy mama dostała bóli porodowych, Zaprzągnęli, nie było wtedy środków transportu, zaprzągnęli konie i tymi drogami wyboistymi jechali do Nowego Sącza, żeby Józiu urodził się w mieście takim powiatowym. Ale wiadomo, jak to jest jechać wozem i wtedy mama dostała bóli, a ponieważ tata pochodził ze Starego Sącza, zatrzymali się tam u wujka. No mama jeszcze tam tydzień była, nim się Józiu urodził. Także miejsce urodzenia Józefa Tischnera, później księdza, jest Stary Sącz.
Do Starego Sącza warto się wybrać, chociażby po to, żeby obejrzeć muzeum poświęcone pamięci księdza profesora Tischnera. Naprawdę wiele bardzo ciekawych eksponatów, wycinków z gazet. Warto to muzeum odwiedzić, zwłaszcza że znajduje się w okolicach rynku, więc specjalnie nie trzeba tego miejsca szukać. W Starym Sączu odbywają się również lokalne dni tischnerowskie, które już na stałe wpisały się w taki kalendarz tischnerowskich imprez. Ale mówiąc o Tischnerze, trzeba wspomnieć Łopuszno. No to niezwykle ważne miejsce, jeżeli mówimy o księdzu profesorze. Ja chyba nigdy nie zapomnę takiego felietonu Jerzego Pilcha, który został opublikowany w lipcu 2000 roku pod tytułem Mgła nad Łopuszną. Ten felieton znalazł się potem w wielu takich zbiorach felietonów Jerzego Pilcha. Pilch wspomina tam taką historię, kiedy wszyscy w Tygodniku Powszechnym zastanawiali się, dlaczego najważniejsze teksty Tischnera powstają właśnie w Łopusznej. I któregoś dnia Tischner postanowił zaprosić całą redakcję Tygodnika Powszechnego właśnie do Łopusznej i Pilch pisze w tym tekście, że kiedy przekraczali tą magiczną barierę Podhala i wjeżdżali do Łopusznej, to wszyscy zrozumieli, dlaczego Tischner wolał tam tworzyć najważniejsze teksty, dlaczego tak bardzo był rozkochany w tych swoich terenach, w tych swoich rodzinnych krajobrazach. Mówiąc o Łopusznej, nie możemy zapomnieć o niezwykle ważnym dla niego kościółku. Zobaczmy.
Ten kościółek odgrywa dla Józia cały czas, jeżeli byśmy tak patrzyli na jego życie związane z Łopuszną cały czas. On nawet, kiedy już były zaczęte objawy choroby, prawda, wtedy księdza nie było, bo gdzieś wyjechał. Ta wielka powódź, nie w 97 roku, on z bacówki zlatuje i kiedy ludzie trzymają jeszcze ten mały kościółek sznurami, powrozami, żeby go nie zabrało, on Pana Jezusa w hostii wynosi na plebanię. Zawsze tutaj czekali na niego też ludzie. Po wyprowadzeniu się moich rodziców do Starego Sącza zawsze miał mszę o 11. Można by było powiedzieć, że Przemarsz przez Łopuszną Józia to było tak, jakby przechodziła czy telewizja, czy najświeższe wiadomości ze świata, bo Józiu nigdy nie gasił radia i słuchał wolnej Europy, a z drugiej strony dużo podróżował po świecie, zwłaszcza dużo jeździł, był, spotykał się z Janem Pawłem II. Byli to tacy wielcy, wielcy przyjaciele i wszelkie nowości były tutaj przynoszone.
A teraz chyba jedna z moich ulubionych scen w naszym filmie Jego oczami, czyli przeniesiemy się do wnętrza kościółka w Łopusznej i usłyszymy niezwykłe dźwięki chóru Organum pod dyrekcją Bogusława Grzybka. Teraz nie miejsce, ale postać niezwykle istotna, która przewija się przez życiorys księdza profesora Józefa Tischnera, mianowicie Karol Wojtyła, a później Jan Paweł II. Tischner o jego wyborze na stolicę Piotrową dowiaduje się z radia w swojej bacówce w Łopusznej. To radio w tym momencie można zobaczyć w tak zwanej Tischnerówce, czyli w Domu Kultury w Łopusznej, którego część przerobiona jest na muzeum poświęcone właśnie księdzu profesorowi Tischnerowi. Miejsce, do którego warto zerknąć. Za chwilę zobaczą Państwo to radio, natomiast we fragmencie, który za chwilę Państwo zobaczą, chciałem zwrócić uwagę na jeszcze jedną niezwykle ważną rzecz. Mianowicie zdjęcie, które pojawia się na końcu tego fragmentu, powiem szczerze, na mnie robi wrażenie do tej pory.
Jest radio tutaj w kącie, jest to nagranie, że tam usłyszał właśnie znajomy głos, kto wybrał. I leciał wtedy, żeby się pochwalić tutaj do wsi i starszy chłop, który kosił, on mu pierwsze powiedział, że wybrali Polaka, rzucili się na szyję.
I to było niesamowite przeżycie dla Józia, tym bardziej, tak jak zaznaczyłem, Józiu się tym nie chwalił, tak, nie, ale dziś można widzieć, jak wielka przyjaźń im łączyła. Można to było nawet przy ostatnim ich spotkaniu na Wawelu, to pięknie opowiedział świętej pamięci biskup Chrapek, kiedy zobaczył dwóch chorych, cierpiących ludzi w uścisku. Wtedy Józiu miał na kartce napisane: papież ma Papa Mobile, a ja mam Tischner Mobile.
Teraz kilka zdań o tej przyjaźni księdza profesora Tischnera i Jana Pawła II od księdza Adama Bonieckiego. Ksiądz Adam Boniecki to jest postać, która przewija się w większości moich projektów i zawsze jest w nich niezwykle ważnym głosem.
Człowiekiem, który go doskonale rozumiał, to był Jan Paweł II. Pamiętam taką scenę, kiedy było spotkanie u świętej Anny w Krakowie z środowiskiem uniwersyteckim. Kościół napchany, oczywiście wszyscy pchają się tam do pierwszego rzędu. Tischner gdzieś tam stoi w czwartym czy piątym rzędzie. Widziałem to na własne oczy. Papież idzie przy środek, jak to wypatruje znajomych, to i nagle woła do Tischnera, który gdzieś tam w głębi stoi: Józek, widziałem z helikoptera twoją bacówkę. Niby taka anegdotka śmieszna, to nie była anegdota, to nie był taki odruch. Jan Paweł II miał to do siebie, że on takimi drobnymi gestami robił coś bardzo świadomego. On chciał powiedzieć, że to jest Józek, że to jest ktoś, czyją bacówkę warto, żeby papież zobaczył. To była taka nobilitacja.
Wspominając księdza profesora Tischnera i mówiąc o nim, nie można zapomnieć o jego niezwykłym poczuciu humoru. Góralszczyzna to jest rodzina, taniec i śpiew.
Tak? No i kawały góralskie, nie? No na przykład taki jeden z kawałów, który mi <laughs> tak akurat zapamiętałem, to co on mówił, takiego Jaśka chcieli wziąć do wojska. A jego kolega Stasek gadał mu tak: Jasiek, chcesz, żeby cię do wojska nie wzięli? To idę ty do dentystki, daj se syćkie zęby wyrwać. Wtedy cię nie wezmą do wojska. Stasek poszedł do dentystki: pani, rwijcie syćkie. Pani zgłupiała, no ale rwać syćkie i koniec. No to powyrywała syćkie zęby. Stasek poszedł do tego asentyrunku, czyli do poboru. Jasiu siedzi przed drzwiami i ceko, co to be. Wychodzi Stasek, Jasiek się pyta, no i co? Stasiu, wzięli cię do tego wojska? Jasiu, nie wzięli mnie do wojska, bo mam blatfusa.
No i mniej więcej tak wygląda ta nasza góralszczyzna, te kawały. Krótkie, zwięzłe, ale konkretne.
Jak to zwykle bywa w takich postaciach, które moim zdaniem wyprzedzają swoim myśleniem pewną epokę, pojawia się wokół nich sporo różnego rodzaju kontrowersji. Tak było również w przypadku księdza profesora Tischnera.
Tischner budził ogromne sprzeciwy w takich środowiskach prawdziwych katolików, niektórych filozofów drażnił. Drażnił czym? Myślę, że niektórych ludzi z ambicjami dużymi, z wielką wiedzą skądinąd, pracowitych, musiało drażnić, że ten Tischner jest tak bardzo obecny, że ma taki wielki wpływ. Niby dlaczego Tischner? Co ten Tischner przy moich studiach, przy mojej wiedzy, myślał sobie, przypuszczam, nie jeden z uczonych. No tak czasami bywa. On się nie bał mówić rzeczy niepopularnych w środowisku. To budziło sprzeciw. Pamiętam taki przypadek. Mój kolega ze studiów, który jest redaktorem jednego z pism katolickich, w tym piśmie prowadził taką niesympatyczną wojnę z tygodnikiem. Napisałem mu, słuchaj, to nie ma sensu, żebyśmy się tu żarli, na siebie napadali. O to samo nam w końcu chodzi, patrzymy z innych stron, jakiś taki list. I on mi odpisał, zgadzam się z tobą, ale to jest niemożliwe. Dowodem tego jest artykuł Tischnera w ostatnim tygodniku. Już nie pamiętam, jaki to artykuł chodziło, ale to tak bardzo bulwersowało, bo jest pewna taka poprawność polityczna także stosowana w prezentowaniu problematyki religijnej. Z tym, że absolutnie bym Tischnera nie zaliczył do jakiegoś buntownika, kontestatora. On był najdalszy od tego. I też z całym podziwem dla Tischnera nie należy sądzić, że on rozwiązał wszystkie problemy, że on znalazł wszystkie odpowiedzi. Jak się czyta jego teksty, widać, że w pewnych momentach on jakimś pięknym zdaniem, ozdobnikiem właściwie robi unik. Ja to u niego bardzo lubiłem, bo to po prostu się towarzyszyło jakiejś wielkiej twórczości, która no nie ma jeszcze produktu końcowego, to się ciągle staje.
Ksiądz profesor Tischner ostatnie swoje dni spędził w Krakowie.
Kiedy myśmy mieli nadzieję, że ten nowotwór, rak, najbardziej bolesny, złośliwy, ustąpi, on nie miał już tej nadziei. Wtedy poprosił o kartkę papieru. Podałem mu tą kartkę papieru w pozycji leżącej, napisał. Ja wziąłem tą kartkę, odsylabowałem, Kaziu, pogrzebcie mnie w Łopusznej, między ludźmi. Nie róbcie jakichś przemówień. Było to coś takiego niesamowitego. Później wziął mnie za głowę, mocno przytulił do serca i głaskał. Czułem to. Czułem tą różnicę 15 lat, kiedy ja miałem 10, on 25. Kiedy ja miałem 24, kiedy ślub mi dawał, mało co się nie spóźnił. Kiedy w trudnych chwilach podawał rękę, był doradcą, czułem to, zaczął głaskać. Mocno serce biło. I wtedy wziął znowu tą kartkę i napisał: Kaziu, tak odsylabowałem, bo trudno było to. Kaziu, już się żegnamy. No cóż miałem? Wyszedłem do innego pokoju, łzy poleciały, zawołałem wtedy bratową, ona to samo przeczytała. Czuł, że odchodzi. Wtedy podszedłem do niego, posadziłem go, dałem mu nową kartkę papieru i podniosłym głosem powiedziałem, co tu napisałeś? On zorientował się, że coś zrobił złego. Napisał: Kaziu, masz trociny we włosach, idź się uczesz. Potrafił nawet w tej sytuacji wybrnąć, a później napisał: weź ty mój strój góralski, kontynuuj, co ja robiłem. Idź na zebranie Związku Podhala w stroju góralskim. I znowu przejaw kultury, regionalizmu, Żywiecczyzna, Podhale, Spisz, Orawa, Sądecczyzna, to co łączy. To było niesamowite do ostatniej chwili. I później już wyjazd do Krakowa, bo rak robił swoje. Szpital. Ja jestem wtedy, mam jechać nawet, jestem w Starym Sączu z rodziną, bo na niedzielę wybieramy się, żeby podmienić na dyżurze moją bratową. Nie zdążyłem, bo w radiu był brat i bratowa. Można było usłyszeć, że zmarł ksiądz Tischner. Znaczy zmarł. Może nie tak. Zmarł, odszedł, ale zmartwychwstał.
Bo dziś widzimy i dziś ja nie mogę mówić, że go nie ma. A ja tylko chcę spełniać jego testament. I napotykam na swojej drodze, którą nazwaliśmy drogami księdza Tischnera, niesamowitych, ciekawych, dobrych ludzi. Bo posłużę się nawet jego cytatem, kiedy napisał coś takiego, że niebo nie przychodzi znikąd. Coś z nieba mamy w sobie. Coś z nieba przekazujemy innym. Ja w ten sposób przez te spotkania, przez uczestnictwo z młodzieżą, przez słowo mój, moja, niejako spełniam jego testament, czując, że on cały czas mówi: Kaziu, uważaj, jeżeli robisz dobrze, rób tak dalej. I wiedz, dla kogo to robisz, bo robię to dla młodzieży, dla dzieci ze szkół specjalnych, dla dzieci z domowego hospicjum, dla wszystkich i kultywuję to, co jest najistotniejsze. Regionalizm, góralszczyzna, żywiecczyzna, Spisz, bo nic tak nie łączy, jak muzyka, jak śpiew. I pogrzeb, tłumy ludzi. I właśnie ten Jurek siedzący i broda grający i zespół z góralski. Nuta o Ślebodzie, byli chłopcy, byli i on nie umarł, on zmartwychwstał. Tłumy ludzi. Dziś zbieramy te plony, które on zasiał. Jest to niesamowite. I chciałbym, żeby jego wzorem, to co przekazywał innym, to miłość, żeby mogliśmy powiedzieć również mój dom, moja rodzina, moja szkoła i moja kochana Polska.
Jeżeli mówimy o spuściźnie księdza profesora Tischnera, to najważniejszą osobą, którą tutaj trzeba wymienić, jest Kazimierz Tischner, czyli brat księdza profesora Tischnera, który w moim filmie jest głównym narratorem całej historii, I którego Państwo również tutaj słyszycie we fragmentach tego mojego filmu. Kazimierz Tischner założył Stowarzyszenie Drogami Tischnera, które skupia wiele szkół imieniem księdza profesora Tischnera, masę inicjatyw, które wokół niego się dzieją. Warto zerknąć na stronę Stowarzyszenia Drogami Tischnera i zobaczyć, co aktualnie się dzieje. Z takich ciekawostek, które pokazaliśmy w filmie i które też Państwo za chwilę zobaczą, to jest fakt, że szkoły imienia księdza profesora Tischnera mają swój hymn.
Do hymnu tischnerowskiego.
Na koniec, w ramach takiego podsumowania tego krótkiego materiału, oddam jeszcze głos księdzu Adamowi Bonieckiemu.
Jeszcze taka cecha chyba, którą trzeba zawsze, interpretując Tischnera, pamiętać. Taka niezwykła życzliwość dla ludzi. Nawet tych ludzi, którym dokuczał, którym dogryzał, z których pokpiwał, bo potrafił to <laughs> robić czasami w sposób dość okrutny. Ale to było wszystko podbudowane nieprawdopodobną życzliwością. A to jest taki mechanizm, że życzliwość budzi życzliwość, a nie wrogość. Dlatego sądzę, że dla naszej grupy tu w tygodniku on był jednocześnie taką nieustanną lekcją Kościoła. Kościoła, który jest Kościołem oczywiście, swoimi wymaganiami, ze swoją dyscypliną, ze wszystkim, a jednocześnie jest życzliwy każdemu człowiekowi. Pamiętam u świętej Anny te godzinne jego opowieści o jego rozmowach z jego przyjacielem Szewczykiem, nieżyjącym już marksistą, o ich sporach. To była wielka przyjaźń. Jednocześnie to był ten nieustanny spór. Także to jest chyba takie dziedzictwo bardzo trudne do przekazania. Tego już nie ma w tekstach. To tylko jesteśmy świadkowie, którzy z tego czerpali. I to idiotyczne powiedzenie, że nie ma ludzi niezastąpionych, w tym przypadku ono jest szczególnie idiotyczne. To jest niezastąpione. Nie będzie drugiego Józka Tischnera. I to jest taki nieustanny ból właściwie. Tak bardzo teraz by był potrzebny.
W tym roku obchodzimy 20. rocznicę śmierci księdza profesora Tischnera. Jego książki nadal bardzo dobrze się sprzedają, co jest, myślę, takim wyznacznikiem jego popularności. Odnowiona biografia, w której znalazły się również fragmenty naszej książki, naszej pracy, plus masa publikacji, które cały czas ukazują się na jego temat, pokazują, że ta postać cały czas wśród nas żyje, a jego myśli są niezwykle potrzebne i niezwykle ważne. Myślę, że to wszystko nie wydarzyłoby się, gdyby nie rzesza ludzi, która wpływa na tą pamięć o księdzu profesorze Tischnerze. Pamiętam, kiedyś ktoś mnie spytał, dlaczego ten Tischner jest tak dzisiaj bardzo obecny, a wiele intelektualistów, którzy odegrali ważną rolę, chociażby na przełomie lat 90., ta pamięć po nich gdzieś się kompletnie zatarła. Myślę, że tych elementów jest sporo, ale należy tutaj przede wszystkim wskazać na bardzo mądrą popularyzację tej postaci właśnie przez pana Kazimierza Tischnera, przez jego brata Mariana, przez bratanka Łukasza, osoby, które cały czas bardzo fajnie, ciekawie, interesująco potrafią zadbać o to, co zostało po księdzu profesorze Tischnerze. My staraliśmy się gdzieś jakiś dodatek mały do tego wszystkiego zrobić, ale okazało się, że od tego 2012 roku, kiedy powstał film, potem książka, przejechaliśmy praktycznie całą Polskę wzdłuż i wszerz z tym projektem, będąc również za granicą, będąc tym filmem w Turcji i nie tylko, co pokazuje, że postać księdza profesora Tischnera jest niezwykle uniwersalna i myślę, że ta uniwersalność, jak również fakt, że tą swoją epokę bardzo wyprzedzał, co można wyczytać w jego tekstach, to powoduje wszystko, że ta postać jeszcze długo, mówiąc kolokwialnie, będzie niezwykle modna, a zarazem niezwykle potrzebna do dawania nadziei. Bo sam mówił o sobie, że całe jego życie to było jedno wielkie dawanie nadziei.